jedenasta trzydzieści, Beskid Wyspowy, Przełęcz Marszałka Rydza Śmigłego i zaczynamy piąć się na, na Mogielicę o wysokości tysiąc sto siedemdziesiąt metrów. Mogielica jako szczyt, pomimo swoich niewielkich rozmiarów, posiada aż kilkanaście polan, w tym największa to polana Stumorgi. Pięknie prezentuje się wierzchołek Mogielicy. Podsumowując naszą trasę, szlak bardzo krótki, łagodny i dobrze oznaczony. I jedenasta trzydzieści i najwyższy szczyt Beskidu Wyspowego Mogielica, tysiąc sto siedemdziesiąt metrów nad poziomem morza. Pięknie, już nie pada. Piękna pogoda się zrobiła. Lokalizacja tego nieznanego punktu widokowego w opisie filmu. I akcja teleportacja, przenosimy się do Beskidu Makowskiego. czternasta pięćdziesiąt pięć, jesteśmy w Beskidzie Makowskim, we wsi Kobielnik i zaczynamy, zaczynamy piąć się na Lubomir, czyli najwyższy szczyt tego pasma. W opisie filmu załączam przebytą przez nas trasę.
Okazało się, że ścieżka, która miała nas doprowadzić do zielonego szlaku, nie istnieje, w związku z czym idziemy ścieżką bez oznaczenia na Lubomir. Niemniej jednak jest to trasa najszybsza. Spotykamy się z zielonym szlakiem i do szczytu pozostało sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów w pionie. I po trzydziestu dwóch minutach z miejscowości Kobielnik docieramy na najwyższy szczyt Beskidu Makowskiego, czyli Lubomir o wysokości dziewięćset cztery metry nad poziomem morza.